Hej, witajcie. W końcu się doczekaliśmy. Będziemy mogli dzisiaj sobie ograć i sprawdzić takie pierwsze wrażenia na świeżo z gry No Rest for the Wicked. Jest to gra Moon Studios, których na pewno znacie z dwóch części Oriego, Blind Forest i Will of the Wisps. Bardzo czekałem na tę grę, jak pewnie wielu z was. Na chwilę obecną widnieją opinie na Steamie jako mieszane, ale od razu zapewniam, że jest to głównie ze względów optymalizacyjnych. Optymalizacja leży po prostu strasznie. Nagrywałem przed chwilą filmik, jak gra działa na Steam Decku i nie jest kolorowo. Ale to są oczywiście wszystkie rzeczy do ogarnięcia, bo przypominam, że to jest dopiero start w Early Access. Nie jest to premiera pełnej wersji, jest to dopiero wczesny dostęp. Jesteśmy na początku tego wczesnego dostępu, więc nie ma co oczekiwać cudów jakby. No, ale to też jakby płacimy za tą grę bodajże 161 zł, 161,99 chyba na chwilę obecną na Steamie, co o dziwo w regionie polskim jest najdroższa ze wszystkich regionów. Wszędzie mają taniej niż my. Polska, kraj mlekiem i miodem płynący. No dobra, kontynuując, będą to moje pierwsze wrażenia. Wcześniej odpaliłem tylko grę na Steam Decku, żeby zobaczyć, jak ona działa, ale kompletnie tam nic więcej nie sprawdzałem, także tutaj odpalimy sobie, zobaczymy sobie początek, zobaczymy, jak działa w ogóle, bo nie wiem, jak będzie działać na komputerze. Mamy tutaj piękne, przerysowane postacie, nie będę tutaj wprowadzał żadnej kustomizacji. Zrobimy sobie po prostu standardową postać na standardowym świecie. Tworzymy krainę, tak. Gra jest action RPG-iem. Jest wręcz, twórcy mają ambicje, żeby redefiniować w ogóle gatunek action RPG-ów. Jest czymś między...
When I was a child,
Okej.
Amgard told me stories.
Nie będziemy chyba oglądać cutscenki. Jak ktoś będzie chciał, to znajdzie ją sobie. Jesteśmy tutaj dla mięska. Ale kurczę, ta grafika jest piękna.
Said the pestilence turned men's faces inside out,
Kurde, widzicie to? Przyciszę odrobinę, sorry.
made them grow limbs where none should be.
Dobra, pomijamy to.
But the world was nearly lost in its wake.
Jest bardzo ładnie. Tak, jest to coś między hack and slashem w rzucie izometrycznym, a Souls-like'iem, czyli mamy taki miks, coś między Hadesem a Dark Soulsami, tak?
Kurczę, graficznie naprawdę jest pięknie.
If Serum ventured to
Not sure.
Ja to lubię nazywać tą grafiką taką
Strutting about like you're the only killer on board.
pięknie, prześlicznie brzydką. O, to jest moje określenie takiej grafiki.
No good will come of this.
Jest prześlicznie brzydka.
Captain, don't mind the others.
Kurczę, przepraszam, przyciszę jeszcze odrobinę, bo mam wrażenie, że jest za głośno.
It's just their way. Check on your quarters.
Tak, wszystko jest takie mroczne, ciężkie. Mi bardzo ta gra przynosi na myśl Dishonored. Tam też mieliśmy taką pięknie brzydką grafikę. Dobra, rozmawiamy sobie z kapitanem.
You put the men on edge, Sarah. You've trafficked in people before, but I was paid to deliver you to Sakura in one piece. But get to your quarters and stay out of our way till then.
Tak, musimy iść do swojej kajuty. W ogóle te animacje postaci są takie tak strasznie smooth.
A little strange, eh?
Wszystko jest, ta postać ma taki swój ciężar, jak się nią poruszamy.
Not just the weather. Then again,
Oczywiście gram na kontrolerze, takim ślicznym.
So, you suppose you're special or something?
leave him be.
Bo oprócz optymalizacyjnych problemów bardzo dużo ludzi narzeka na
Never thought I'd see a ceremony for myself.
to, że w ogóle nie możemy sobie ustalać tych klawiszy. Keybindingu w ogóle nie ma, tak? W ogóle źle poszedłem. Także nie chciało mi się bujać z ustawianiem wszystkiego na klawiaturze i na myszce. Zresztą w takie Souls-like'i wręcz wolę grać na kontrolerze, także po prostu gram na podłączonym kontrolerze od PS5 do komputera. Okej, coś sobie ukradliśmy, pieniążki splądrowaliśmy. Kurczę, zobaczcie w ogóle te szczury takie, ten cały brud tego statku. Dobra, rozwalamy sobie skrzyneczki. Okej, mieliśmy lekkie ścinki, podnosimy sobie monetki. To są ustawienia.
Hey, you. A little help with the meal?
Okej, porozmawiamy sobie z nim.
Fetch me the mushrooms from the shelf and herbs from the table.
Podaj pieczarki z półki i zioła ze stołu.
I have to keep stirring.
Ja muszę mieszać, bo się przypali. No oczywiście. Trzeba mieszać. Tutaj mamy grzyby, tutaj mamy zioła. Wejdę ci na głowę.
In you go, along with a little seawater and a lot of sawdust.
I do gara. Wystarczy podlać wodą morską i posypać trocinami. <laughs> Hehe.
Sure, you can eat a mushroom in a pinch.
Jasne, pieczarki można zjeść na surowo, ale nie ma to jak ciepły posiłek.
Nothing beats a good meal.
Proszę, spróbuj. I dostaliśmy dzięki temu zupę grzybową, która pewnie będzie, tak, przedmiot jadalny, będzie służyć, żebyśmy mogli się wyhealować nią.
Perhaps a train before lunch?
Znajdź swoją chatkę poniżej, odpocznij przez noc. Okej, widzicie, są takie mikrościnki. To perfo nie jest idealne.
I fixed the bed myself. Real nice like. Don't.
Dziękujemy, że pościliłeś nam pryczę. Dobra, idziemy w kimkę. I teraz zaczyna się zabawa. Idziemy sobie spać.
Tak, coś jest, ewidentnie są takie minimalne ścinki. O, tak. Statek zostaje zaatakowany. Będziemy musieli się bronić. Pędzimy. Znaleźliśmy miecz. Musimy go sobie wyekwipować. Oczywiście. I mamy naszego pierwszego przeciwnika. Dobra, siekamy go. Także jak widzicie, mamy tutaj taki rodowód hack and slashowy, ale jednak poleganie na animacjach i staminie jest bardzo soulsowe. Znaleźliśmy sobie tarczę, którą teraz możemy blokować również. Kurczę, te animacje są naprawdę tak bardzo płynne. Nie wiem, czy to widać na nagraniu. Okej. Ale bardzo to czuć, jak gramy. Jak się roluje? Tak. Dobra, to było bardzo ważne. Zaciukaliśmy go. Tak, mamy tutaj właśnie dodane bardzo kojarzące się z Soulsami rolowanie, którym można rozbijać beczki, więc gra już jest 10 na 10. Nie potrzebuję wiedzieć nic więcej. Można rolowaniem rozbijać beczki. Jestem ukontentowany. Idźmy dalej. Tutaj sobie możemy przeskoczyć. Trochę nie dolecieliśmy. Tak, postać ma taki bardzo odczuwalny ciężar, jak się poruszamy. Bardzo przepraszam. Coś tu mamy ciekawego. Klucz do kajuty kapitana. Dobra, możemy parować również. Spróbujemy sparować. Okej. Tak, mamy lekkie ataki, ciężkie ataki. Jak widzicie, właśnie nie trafiłem tym ciężkim atakiem. Walka jest bardzo miodna. Bardzo fajny ma feeling. Solsiarze bardzo łatwo się tutaj odnajdą. Dobra, wychodzimy. Użyliśmy kluczy do kajuty. Okay. Tutaj koledze załadujemy backstaba. O, dobra, on się wykopyrtnął już po tym backstabie. Chodzimy sobie na okręt. W ogóle te kolorki są takie przesycone wręcz. Coś pięknego. No, jednak Jeszcze z takich graficznych aspektów to obecnie gra nie ma wsparcia dla DLSS, ale już widnieje ta opcja, że zostanie dodana.
Let it burn! Show these mainlanders that Sakura is our island!
Kurczę, te animacje tych postaci, ta ekspresyjność. W ogóle ten ogień, ten deszcz, to nagromadzenie tego wszystkiego. Mam chyba włączoną dynamiczną rozdzielczość z tego co widzę, bo trochę się to wszystko rozjeżdża. Ale naprawdę daje to spore wrażenie. Tutaj nam pomagają, więc jest troszeczkę łatwiej. Dobra, ten już padł. Kółeczko staminowe od razu mi się kojarzy z Zeldą. Ciekawe, czy na przykład nie zwróciłem uwagi w sumie, przy wspinaczce pewnie się zużywa. Mamy tutaj takie systemy właśnie jak w Zeldzie, że przy wspinaczce. Dobra, podejść do uchwytu. Otwieramy klapę, schodzimy niżej. Kamera w ogóle bardzo dodaje dynamiczności całej walce. Przy każdym sieknięciu mamy te drgania i przy wszystkich wybuchach wszystko jest od razu takie dużo bardziej dynamiczne. Tutaj mamy rozbryzgi wody. Pięknie to wygląda. Tak, myślę, że ta dynamiczna rozdzielczość włączona sprawia, że to wszystko jest takie niewyraźne. Ale no jakby nie oszukujmy się, to jest dopiero early access. Gra nie będzie działała perfekcyjnie od początku. Chociaż miło by było, nie ukrywajmy. Nie kosztuje też aż tak mało, żeby... Dobra, czy ty już jesteś ostatni, powiedz mi? Tak, jeszcze chyba z tego co widzę, to jak robimy ataki, taką serię ataków pod rząd, to stamina leci nam też na minus i potem jak ona się zaczyna odnawiać, za bardzo się rozgadałem, bym zginął. I jak ona się zaczyna odnawiać, może nie zginmy, zjedzmy sobie zupę. I jak ona się zaczyna odnawiać, to najpierw musi zapełnić ten minus. Także bardzo Fajne, że jakby nie możemy sobie, mając minimalnie staminy, użyć ataku, który nam by zużył dużo staminy.
You shouldn't be here, Sarah!
I jakby bezkarnie.
It's too late for fairy tales. It's too late for any of us.
Statek rozbił się. To była tutorialowy wstęp. Teraz przechodzimy już do bardziej otwartych przestrzeni. Wow, te grafiki po prostu. Dobra, to też sobie skipniemy. Cinematyki będzie można sobie obejrzeć potem. Tak, jesteśmy na plaży. Straciliśmy cały nasz ekwipunek. Przechodzimy tutaj do... Okej. Przeróżnych zasobów. Ich zbieranie jest kluczem do czynienia postępów i przetrwania. Możemy sobie pewnie... Tam ktoś ledwo żyje.
Oh, I knew it.
Wiedziałem, niepotrzebnie wziąłem cię na pokład.
Should have never brought you. You'll never make it to Sacrament from here.
Stąd nigdy nie dostaniesz się do Sakramentu.
This coast is crawling.
Na wybrzeżu roi się od wskrzeszonych.
There is the... Oh.
Ach, morskie fale, czujesz je, ojcze?
The waves. Back at sea.
Wróciliśmy na morze. Nowe zadanie, Sakrament. Kapitan statku kazał nam spróbować dostać się do miasta Sakrament. Ostrzegł jednak, że przed nami może czaić się więcej tych najeźdźców, którzy zaatakowali nasz statek. Możemy sobie spojrzeć na mapie. Okej, tak, tutaj musimy się dostać. I w ogóle widziałem już, że gra jest korytarzowa, Mgła Wojny. Mapa wskazuje twoją drogę. Pamiętaj jednak, że świat ciągle się zmienia, więc ścieżka będzie stopniowo zanikać. Okej, a gdzie mamy minimapę? Nie mamy minimapy. Widziałem już, że mimo tego, że gra jest jakby bardzo korytarzowa, tak, nie mamy stricte otwartego świata tutaj, to... O, możemy kopać sobie upadną. To jakby jest bardzo otwarta, jakby te ścieżki są... Rozgałęzia się na dużo poziomów i jakby nie mamy... Szybka, zwykła, ciężka, klasa wagowa. Okej, no to tak. Nie mamy takiej jednej po prostu korytarzowej ścieżki, Tylko mamy tą dowolność jakby w eksploracji. Ogniska pozwalają gotować posiłki z zebranych zasobów. Okej, bardzo ciekawie. Mamy tutaj... Okej, możemy sobie wziąć wszystko. I możemy sobie gotować posiłki na ogniu. Bardzo fajnie. Możemy sobie zrobić zupkę. Czyli mamy tutaj też takie mechaniki. Okej. Możemy sobie zobaczyć, co tutaj jest. A, patrzcie. Mając wyposażoną siekierę, aby ścinać drzewo, czyli są tutaj naprawdę takie przeróżne mechaniki. Okej, możemy się wspinać po... Tak, i widzicie, wspinamy się. Mamy dostęp do naszej staminy. No, totalnie jak w Zeldzie. Zakradaj się do wrogów, aby wykonać atak z zaskoczenia. Backstab. Okej. Wow, straciłem... Pięknie. Straciłem połączenie z padem z jakiegoś powodu. Rozłączyło mnie. Kompletnie. Okej, wróciliśmy. Tylko szkoda, że spadliśmy stamtąd.
Fresh meat.
Fresh meat. Czyżby to był butcher? Walka ma bardzo fajny feeling, te odskoki i te drgania kamery przy każdym ataku. Okej. Musimy się uczyć animacji przeciwników. I ciach. Uj, ucięliśmy mu rękę. I dostaliśmy spodenki. Tak, czyli tutaj cały equipment ma statystyki. Koncentrację korzystając z run swojej broni. Runy są potężnymi atakami specjalnymi. Czyli mamy tutaj jeszcze jakiś cały system run. Uuu, tu już mamy grupę przeciwników. Ale tak, coś z perfo w takich dynamiczniejszych momentach bardzo leży. Teraz mamy spadki w ogóle w okolicy 30 FPS-ów. Mimo tego, że wcześniej wyciągaliśmy na spokojnie 90. Chciałem parować tarczą, której nie mam. Okej. Coś jeszcze... Nagrywanie pewnie dodatkowo obciąża. Wow, jesteśmy wytrąceni całkiem z równowagi. Pierwszy pad. Zjemy sobie zupkę.
Pięknie. Zbieramy łupy. Całun podpalacza pancerza. Dostaliśmy pancerz. Wow. Zobaczcie, mamy jakieś poprzyczepiane rzeczy, które fajnie się bujają, jak biegniemy. Wow. Zostaliśmy podpaleni. Okej. Dostaliśmy gigantyczną serię. Tak, te wszystkie efekty tutaj. Wybuchy, ogień. Braliśmy chyba ciężkiego przeciwnika. Dobra. Jak to tutaj wygląda? Tutaj są jakieś... Czy my tu możemy jakoś się wspiąć? <laughs> Możemy przemykać tutaj. Pięknie. Tutaj coś znaleźliśmy. Jakiś sekret. Możemy sobie zlutować. Mamy tarczę. Dobra, naprawdę. Super to wygląda. Wydaje mi się, że gra... O, tutaj możemy się wspiąć. Tak, widzicie tutaj, możemy zobaczyć sobie mapę. Przyszliśmy skrawek, a tak na dobrą sprawę pewnie jest milion różnych rozgałęzień, bo ja idę mega chaotycznie, tam spadliśmy, tutaj gdzieś przyszliśmy. Także mimo tego, że... Okej, szepty. Odpocząć i zapisać swoje postępy. Super, czyli to jest odpowiednik ognisk z Dark Souls. Super. Szepty. Możemy sobie tutaj odpocząć. Zapisać grę. Ale chyba się nie zregenerujemy życia tutaj. Także gra, mimo tego, że jest bardzo korytarzowa, jest też, w sensie nie mamy open worlda, tylko mamy takie wyznaczone ścieżki i ograniczoną mapę, to jednak mamy przeróżne przejścia. Jest taka bardzo otwarta w swojej korytarzowości, tak? To nie jest stricte open world, ale jest bardzo, bardzo fajna, otwarta mapa. Jak na razie wrażenia pierwsze super, jakby sama ta miodna walka zachęca, żeby grać dalej. Animacje są świetne, graficznie jest prześliczna, jest taka mroczna, ciężka, ten ogień, deszcz. Wszystko wygląda pięknie. No, oczywiście tutaj przychylę się do tych wszystkich negatywnych recenzji na Steamie. Perfo lata jak szalone. Nawet widzicie, są frizy. Wydaje mi się, że to też trochę ma wpływ na to, że nagrywam, ale jednak jest średnio mocno. Na Steam Decku jest wręcz, bym powiedział, fatalnie, więc tutaj jest duże pole do poprawy. Pamiętajmy, że jest to wczesny dostęp. Na chwilę obecną nie wiem, czy polecałbym zakup w takim stanie, no bo ponieważ jakby chcemy, żeby gra działała dobrze, a tu optymalizacyjnie leży. Niemniej jednak core jest jak na razie fantastyczne. Gra zapowiada się genialnie. Na pewno będę bardzo mocno śledził rozwój tej gry. Z tego, co mi wiadomo, to w Early Access jest kontentu na jakieś 15-25 godzin mniej więcej grania. Także trochę tego jest, jednak na razie wstrzymałbym się z zakupem do czasu, aż nie wypolerują bardziej tych względów stabilności jakby całej gry. Niemniej core genialny, graficznie, przepięknie i polecam śledzić dalsze losy tej gry. Pewnie nieraz jeszcze zawita tutaj w jakimś materiale. Także to są moje wstępne pierwsze wrażenia. Mam nadzieję, że coś z tego <laughs> wynieśliście i widzimy się w następnym materiale. Cześć!